Slovan Liberec to drużyna, która znajduje się w północnych Czechach nad Nysą Łużycką. W swojej historii ma 3 mistrzostwa Czech oraz 2 razy zdobyli Puchar Krajowy. Niestety dla kibiców tego zespołu ostatnie lata nie są najlepsze, a klub jest w dużym marazmie. W sezonie 18-19 zajęli 6. miejsce, w następnym sezonie 5. miejsce, w sezonie 20-21 6. miejsce, 21-22 bardzo słabe 8. miejsce, następnie uplasowali się jedną pozycję wyżej na 7. miejscu. Naszym zadaniem tej kariery jest budowanie drużyny opartej na młodych piłkarzach, wygranie Pucharu Czech, włączenie się do walki o mistrzostwo i pokazanie się w europejskich pucharach. Naszym pierwszym transferem w tym sezonie jest zakup środkowego pomocnika Daniela Sameka za kwotę 480 tysięcy. Jest to zawodnik, który ma poziom 64 i gra dokładnie na pozycji defensywnego pomocnika. Jego zalety to jest dośrodkowania, co umożliwia mi granie takiego moceli właśnie w jego wykonaniu oraz bardzo dokładne podania. Resztę statystyk ma bardzo wyrównaną, co jest dla mnie bardzo ważne. Uważam, że aktualnie pomoc jest naszym najsłabszym elementem drużyny, dlatego za kwotę 450 tysięcy zakupiliśmy Jakuba Powazaneca, także defensywnego pomocnika, który ma 31 lat oraz poziom 68. Jego zalety to wytrzymałość, agresja i odbiór. Dla mnie jest bardzo ważne, żeby mieć takiego doświadczonego zawodnika, gdyż mamy budować zespół na młodych zawodnikach, więc tacy będą kluczowi, żeby właśnie dać swoje doświadczenie młodym i prawdopodobnie bardziej uzdolnionym zawodnikom. Jako wolnego zawodnika podpisujemy Babela, który pomoże nam wejść na wyższy poziom. Rundę jesienną kończymy na miejscu 7, mając 29 punktów. Tutaj liga dzieli się na mistrzowską i spadkową, więc tutaj taki normalny poziom tej drużyny bez rewelacji. Naszym najlepszym piłkarzem, patrząc na bramki, jest Babel, mający 12 bramek i 5 asyst. Jego doświadczenie na pewno jest bardzo ważne. Także Samek, którego zakupiliśmy, pokazuje, że byłby lepszym pomocnikiem wyżej ustawionym niż defensywniej i tutaj daje mi bardzo dużo do myślenia, mając 6 bramek i 5 asyst. Także nasz doświadczony prawoskrzydłowy Meszaros gra naprawdę dobrze, 5 bramek, 9 asyst, więc mam nadzieję, że następna runda będzie zdecydowanie lepsza. Runda wiosenna zakończona, a my jesteśmy w sezonie zasadniczym na 7. miejscu, mając 38 punktów. Niestety 7. miejsce nie daje nam grupy mistrzowskiej, tylko spadkową, w której zajmujemy pierwsze miejsce, zdobywając 51 punktów. Spodziewałem się czegoś lepszego, szczerze mówiąc, tej grupy mistrzowskiej przynajmniej. Dotarliśmy także do finału Pucharu Czech, co dla mnie jest ogromnym wydźwiękiem, patrząc na to, jak ten sezon się układał, i jest to naprawdę realna szansa na podniesienie tego pucharu już w pierwszym sezonie. Kto okaże się lepszy w wielkim finale Pucharu Czech? Slovan Liberec czy Slavia Praga? Tutaj pierwsza sytuacja w naszym wykonaniu. Kozak podaje, ale bardzo zły strzał naszego zawodnika. Tutaj kolejna sytuacja, Babel z daleka, ale tym razem bardzo dobrze Kolar broni. Tutaj kolejna sytuacja i nasz doświadczony napastnik wiedział, gdzie się ustawić, żeby właśnie padła bramka w tym momencie. I to jest bardzo dobry rezultat aktualnie dla nas, bo jest coraz większa szansa, że podniesiemy to trofeum. Nasz trener zadowolony, nasi zawodnicy także, ale tutaj oczywiście Slavia Poszła do ataku i Hloušek strzela do naszego bramkarza. W tym momencie cały czas były napory właśnie tej drużyny, ale w tym momencie my wychodzimy z kontrą i nasz doświadczony prawoskrzydłowy strzela bardzo ważną bramkę, która daje nam taki większy spokój właśnie w głowach. Możemy to wykorzystać, możemy teraz zagrać bardziej na czas, ale w tym momencie to Slavia zaczyna atakować i tutaj bardzo dobra interwencja naszego bramkarza. Tutaj kolejna sytuacja i świetnie Kolar broni, fenomenalna interwencja tego bramkarza. Tutaj kolejna sytuacja w naszym wykonaniu i niestety obok słupka. No i tak kończy właśnie się to spotkanie. Ligę Mistrzów wygrywa Barcelona, pokonując Bayern 2-1. W Lidze Europy najlepszą drużyną okazuje się Borussia Dortmund, która pokonuje Inter wynikiem 2-1. W Lidze Konferencji wygrywa Villarreal z Niceą 1-0. Liderem, patrząc na bramki, jest w naszej drużynie Babel, 18 bramek i 8 asyst, ale wybitny sezon zagrał Meszaros, mający 13 bramek i aż 22 asysty. To jest naprawdę bardzo dobre liczby, jak na tak doświadczonego zawodnika, tak zawodnika bez szybkości, ale z niesamowitą inteligencją boiskową. Prawdziwym naszym liderem jest po prostu, kapitanem liderem. Także Samek jako pierwszy sezon może zaliczyć bardzo naudany z tego powodu, że miał 10 bramek i aż 7 asyst. Sezon drugi rozpoczynamy z budżetem 3 miliony, co daje nam możliwość zainwestowania w szkółkę, ale także naszym pierwszym transferem jest Piotr Sarzyński, bardzo młody, utalentowany skrzydłowy z Polski. Przychodzi do nas za kwotę 800 tysięcy, więc to jest bardzo przyjemna kwota patrząc na jego wiek oraz możliwości tego zawodnika. Na pewno zaletami zawodnika jest przyspieszenie, równowaga, szybkość biegu oraz podania. Liczę także, że jest to zawodnik, który da nam bardzo dużo jakości na boisko, ale także pozwoli za parę lat sprzedać się za bardzo duże pieniądze. Z naszej akademii do pierwszej drużyny trafia bramkarz Brown, prawy obrońca Gustafsson, środkowy obrońca Caballero. Trzech zawodników, ale bardzo ważnych, zwłaszcza że każdy z nich ma na tyle umiejętności, żeby wejść spokojnie do pierwszej jedenastki. Rundę jesienną kończymy na miejscu piątym, mając 29 punktów i olbrzymią stratę do trzeciego miejsca. W lidze konferencji wyglądaliśmy fatalnie i zajęliśmy dopiero ostatnie miejsce, zdobywając 3 punkty. Naszym najlepszym strzelcem, który bardzo źle się starzeje, jest Babel, mający już tylko 70 overalla oraz zdobył 10 bramek i ma na swoim koncie, więc nie jest najgorzej, patrząc na resztę drużyny. Naszym najlepszym asystentem jest Selassie, 6 asyst wraz z Buchtą, który także ma 6 asyst. Widać, że gra ofensywna w tej rundzie naprawdę sprawia nam bardzo dużo problemów. Z powodu braku finansowego nikogo nie zakupiliśmy w zimie, a sezon po rundzie zasadniczej zakończyliśmy na piątym miejscu, mając 48 punktów, co daje nam awans do grupy mistrzowskiej. Tam się nic nie zmieniło, nadal jesteśmy na piątym miejscu, mając 55 punktów. Puchar MOL Cup wygrywa Slavia Praga, pokonując Pilzno 3-2. W Lidze Mistrzów najlepszą drużyną okazuje się PSG, Pokonując Turyn 3-2. Ligę Europy w rękach może mieć aktualnie United, który wygrał po rzutach karnych z Arsenalem w Lidze Konferencji. Ten puchar trafia do West Hamu, który odniósł zwycięstwo nad Atletico Bilbao 3-2. U nas najlepszym strzelcem został Babel, ale fajnie widzieć, że obudzili się nasi skrzydłowi. Gali 13 bramek i 4 asysty, Piotr Starzyński 11 bramek i 6 asyst. Naszym najlepszym asystentem jest Samek, który obudził się ze snu zimowego po pierwszej rundzie, 12 asyst oraz Buchta mający 10 asyst i ta ofensywa zdecydowanie lepiej działała w drugiej części sezonu. Widzę, że właściciele nie są przychylni dodawania pieniędzy i znowu mamy 3 miliony. Jako wolny zawodnik trafia do nas środkowy obrońca, bardzo doświadczony Karafiat, 71 overalla. Zakupiliśmy także środkowego pomocnika Tischlera za kwotę 800 tysięcy. Jego zalety to jest wytrzymałość i siła strzału. Ma 26 lat, więc mam nadzieję, że rozwinie się do poziomu 70. Z naszej akademii do pierwszej drużyny trafiają środkowy pomocnik Cech, środkowy obrońca Nowak, jego drugi brat na bramkę pójdzie, a jego trzeci brat na prawą obronę, więc mamy całą rodzinę. Także Kadlec wydał się mocny, także trafia do naszej drużyny, mam nadzieję, że nawet będzie pierwszym naszym obrońcą. Także z Austrii Wiedeń udało nam się przed podpisaniem przez niego jeszcze profesjonalnego kontraktu zakupić ich bramkarza za jeden odszkodowanie, więc to są bardzo małe pieniądze, dlatego dołączył do nas Strasser. Także na testach świetnie prezentował się Arke i jego także podpisaliśmy jako zawodnik, który może grać nawet w pierwszej jedenastce. I chyba patrząc obiektywnie, to oprócz Cecha, to każdy z nich może być już w pierwszej jedenastce lub być zawodnikiem rotacyjnym. Pierwszą rundę kończymy na miejscu czwartym, mając 41 punktów, więc to jest naprawdę blisko miejsca w top 3, bo brakuje tylko nam 6 punktów, więc to jest naprawdę dobry rezultat. Naszymi najlepszymi strzelcami jest Strasser, który ma na koncie 10 bramek, oraz Arce, który także ma 10 bramek, więc to wygląda bardzo, bardzo dobrze. I mamy dwóch kozaków w drużynie. Naszym najlepszym asystentem jest Gustafsson, kolejny nasz młody wychowanek, mający 8 asyst, ale ściga go Buchta, mający 7 asyst na swoim koncie, więc mam nadzieję, że runda wiosenna będzie jeszcze bardziej udana, zwłaszcza że zawsze mamy ją lepszą. W okienku zimowym tylko jeden zakup, jest to Robert Hruby za kwotę 1,8 miliona, z tego powodu, że dodaliśmy jeszcze jednego zawodnika. Zalety zawodnika to długie podania, stałe fragmenty podania i strzały z daleka, więc naprawdę nam pomoże. Rundę zasadniczą kończymy na miejscu trzecim, więc jest szansa realnie być na podium, a mamy tylko 6 punktów straty do drugiego miejsca, więc cały czas będziemy walczyć. W grupie mistrzowskiej udało nam się utrzymać trzecie miejsce, co dla mnie jest takim małym sukcesem tego sezonu. Puchar Czech zdobywa Slavia Praga, w Lidze Mistrzów znowu swoje ręce ma PSG, ten puchar pokonując Liverpool, Arsenal wygrywa Ligę Europy pokonując Starą Damę. Praga niestety przegrała w Lidze Konferencji 2-1 z Villarrealem. Naszym najlepszym strzelcem został Ark, który miał 21 bramek i 5 asyst. Także warto podkreślić sezon Strassera oraz Starzyńskiego, też fajne liczby. W rolę najlepszego asystenta wszedł ściągnięty zimą Chrubry, który miał naprawdę niesamowite okres w naszym zespole oraz kapitalny sezon miał Buchta, 10 bramek i 10 asyst, więc muszą to powtórzyć w kolejnym sezonie. Czwarty sezon daje nam aż 5 milionów od właścicieli klubu, co jest olbrzymią kwotą patrząc na poprzednie sezony. Z Akademii bierzemy naszego młodego zawodnika na środek obrony, Desemeta, 76 overalla, mega talent, bramkarza Baumgartnera, 76 overalla, więc posypało dobrymi zawodnikami. Dostajemy także Kowalenko, 74 i Kadleca, 71, który może grać na pozycji SPD. Z wolnych zawodników udało nam się także przekonać do siebie Mertensa, bardzo doświadczonego zawodnika, bardzo dobrego i mam nadzieję, że naprawdę wykorzystamy jego doświadczenie, żeby ogrywać tych młodych zawodników. Rundę kończymy na miejscu czwartym, mając 41 punktów na swoim koncie i perspektywę miejsca walki o top 3 w kolejnej właśnie rundzie wiosennej, ale później w grupie także mistrzowskiej. W Lidze Konferencji pokazaliśmy się dobrze, nauczyliśmy się grać już w tych europejskich pucharach i zajęliśmy drugie miejsce i na swoim koncie mamy 8 punktów, więc zobaczymy, jak nam pójdzie dalej. Najlepszymi strzelcami tego sezonu aktualnie jest Strasser i Arce, którzy mają po 12 bramek, ale również warto zauważyć Mertensa, 11 bramek, co daje naprawdę fajną liczbę i takie doświadczenie, które wprowadził do tej całej mojej jedenastki. Do asystentów w tym sezonie to mega dobrze gra aktualnie prawy obrońca Nowak, mający aż 7 asyst. W okienku zimowym poszliśmy na całość i pozyskaliśmy Jana Bednarka za kwotę 2 milionów, ponieważ oddaliśmy Karafiata, który u mnie już praktycznie nie grał, więc taka kwota. Bednarek ma ogromne doświadczenie, grając w najlepszej lidze świata i naprawdę będzie ważnym moim zawodnikiem w całej układance. Jego zalety to skoczność, siła, główki, agresja i mam nadzieję, że będzie moim pierwszym środkowym obrońcą i da odpowiednią jakość. Sezon zasadniczy kończymy na miejscu czwartym, mając 66 punktów w grupie mistrzowskiej, także zostajemy na tym samym miejscu, mając 76 punktów. Puchar Czech wygrywa Slavia Praga 3-1, Arsenal wreszcie wygrywa Ligę Mistrzów, pokonując PSG. W Lidze Europy to AC Milan okazuje się najlepszy, pokonując Walencję 3-2. Puchar Villarrealu, jak to można prześmiewczo powiedzieć, wygrywa Villarreal 2-1 z Bragą. Naszym najlepszym strzelcem jest Arke, który ma 22 bramki, kapitalny występ tego zawodnika, naprawdę. Strasser, który się połamał pod koniec sezonu, także zagrał super, 19 bramek w tym sezonie, ale jak ważne wzmocnienie był Mertens, to pokazują liczby w tym sezonie tego zawodnika. 14 bramek i 15 asyst, naprawdę jest genialny, ale wiem, że będę musiał go zastąpić już w kolejnym sezonie. 9 milionów na transfery, co za dar od zarządu. Dlatego od razu zakupiliśmy Lukasa Ambrosa za kwotę 8 milionów oraz dorzuciliśmy Nowalaka w tej wymianie, dlatego mogliśmy właśnie zakupić tego zawodnika. Ambrose może się pochwalić zwinnością, dryblingiem, kontrolą piłki, świetnymi podaniami, więc będzie bardzo ważnym naszym zawodnikiem. Rundę zakończyliśmy na miejscu czwartym, mając 43 punkty na swoim koncie i minimalną stratę do reszty. W grupie spokojnie wychodzimy z pierwszego miejsca, mając 10 punktów, pokonaliśmy na przykład Lecha Poznań, Naszym najlepszym strzelcem jest Arke, który ma 14 bramek, 3 asysty, do tego Ambrose gra także super sezon, na razie 9 bramek, 2 asysty, więc fajnie wszedł w buty Mertensa, ale zobaczcie na Starzyńskiego, 8 bramek i 7 asyst, świetny, wyrównany sezon. Topowy sezon gra także nasz defensywny pomocnik, mający 14 asyst i 1 bramkę, a z ławki dobrze sobie radzi Mertens, który także ma fajne statystyki. Runda zasadnicza skończona na miejscu czwartym, mówcie na mnie czeski Arsenal, tak prześmiewczo. W grupie mistrzowskiej także jesteśmy na czwartym miejscu, mając 74 punkty. Slavia oraz Sparta Praga była nie do pokonania w tej karierze, zdecydowanie. W Pucharze Czech wygrywa Slavia Praga, w Lidze Mistrzów wygrywa Napoli niespodziewanie z Barceloną, w Lidze Europy wygrywa Atletico Madryt, pokonując United, a my zagramy w Lidze Konferencji w wielkim finale. Czy jesteście gotowi na finał Ligi Europy? Jak tak, to napiszcie w komentarzu czeska robota, a w tym momencie ruszamy i w tym momencie Starzyński uderza fenomenalnie z daleka, jest właśnie w tym momencie 1-0, ależ fenomenalne uderzenie właśnie Piotra Starzyńskiego, zobaczmy to jeszcze raz na powtórce, fenomenalnie uderzył i w 8 minucie wyprowadza nasz zespół na prowadzenie, a tu Cabral, bardzo dobra interwencja bramkarza, tutaj Cabral i znowu nasz bramkarz świetnie interweniuje, a tu kolejna sytuacja naszego zespołu i w tym momencie mamy 2-0, mamy to właśnie, o to właśnie chodzi w takie spotkanie, żebyśmy wygrywali jak najwyżej i jak najłatwiej, a tu już jest 2-0 i ten mecz idzie po naszym właśnie całym planie, a tutaj Gustafsson i dobrze broni bramkarz, ta połowa jest przede wszystkim dla nas. W tym momencie Fiorentina nie istnieje, ta Fiorentina była fatalna, ale w tym momencie Cabral daje im nadzieję na właśnie na ratunek w tym jeszcze meczu, bo jest aktualnie 2-1, no i niestety będziemy musieli się bardziej skoncentrować. Tutaj błąd naszych zawodników i dobrze nasz bramkarz interweniował, a tutaj to, co się wydarzyło. Błąd bramkarza, błąd naszego obrońcy, chyba Jana Bednarka, tak jest, i niestety bramka zawalona, ale na szczęście my się nie poddajemy. Po tym szoku, który doznaliśmy w drugiej połowie, umieliśmy się odnaleźć i jeszcze pod koniec drugiej połowy byliśmy groźni. W tym momencie Starzyński do naszego napastnika, jest bramka, kluczowa bramka właśnie w tym spektaklu i jest 3-2. Czy to będzie koniec? Czy to będzie właśnie ta ostatnia akcja? Jeszcze my próbujemy podwyższyć wynik, ale Mertens uderza w bramkarza i tak kończy się to spotkanie właśnie. Naszym najlepszym zawodnikiem w tym sezonie zostaje Starzyński, 22 bramki i 17 asyst. Fenomen. Naszym najlepszym strzelcem zostaje Arke, 24 bramki i 5 asyst. Także Ambros jest mega skuteczny, 13 bramek. Królem asyst zostaje Kowalenko, 22 asysty. Chłop wydobył z siebie wszystko, chyba pełni potencjał. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że zostawiliście łapkę w górę, że napisaliście komentarz i widzimy się następnym razem.